Dzień dobry widzowie, witam was jakże serdecznie w, na evencie. I nie nagrywam chyba od miesiąca, ale mamy dzisiaj event w Fortnite i napiszcie w komentarzach, czy chcecie Minecrafta. I dzisiaj jestem z bandą moich znajomych, których nie mam prawdopodobnie. E, I mamy dziesięć sekund do eventu, dlatego subskrybujcie kanał albo was zjem. Jestem na waszym kiblu i tańczę makarenę. Możecie to sprawdzić. E, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Lecimy z eventem.
O, pa, pa to, pa, znak się odpalił. Kosmos, pamiętasz jak był ostatni event? No się nie odpalił.
Tak.
O, lag był.
Tak, tak, tak.
Ale lag.
Też tak myślę.
Lagus. Mi to przypomina bida cyferkę. Dobra, gadaj.
Ej, można się odzywać.
Co jest?
Okej.
Co jest? Porywa mnie.
Czekaj, ja mam się trzymać. Dobra.
Ja stoję na górze jakiegoś domu.
Będziemy na podkładzie, ty! Będę, ty, samolotem będę leciał, ty. O my g.
Fajny mi to samolot.
No. Dobra, zaskakuję z tego, ale są lagi, ty.
Co jest?
Stanie.
Psie!
To każdego porywa, ty, to każdego osoba będzie porywać.
Co jest?
Jak będzie ta animacja porwania, to jest to.
Co to? Ej, to.
To, to każdego porywa, to jest, oni po prostu użyli tej samej animacji, dobra.
No dobra, no ale to kiedyś porwie, czy tak średnio?
No ja to porywało pięć godzin.
A, okej, dobra. O, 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 porwa!
Porywaj, porywaj, upol.
Ej, ty U F O!
Porywa, porywa.
Ej, zobaczcie na U F O! Zobaczcie na U F O! Co jest?
No.
Porywa!
A lecę!
Porywa.
O nie, dobra, porwało.
Lecę, lecę!
Dobra, lecimy.
Co jest?
Lecimy.
Ej, gdzieś mnie tepa.
Ej,
No my też.
Ej,
Co jest?
dobra.
co jest?
Jestem w sercu matki, no.
Jesteśmy tu znowu. My tu znowu jesteśmy. Znowu tu jesteśmy.
A gdzie jest broń?
Ja nie chcę.
Ekstra...
Tańczymy makarenę.
Ekstra...
E, zgadzam się, ja będę Whitney, ja będę Whitney, albo dobra, będę ten crossband nawalał.
Ej, co jest? Patrzcie na czas! Zobaczcie na czas!
I co, my będziemy kulki zbierać?
Czekaj, idą.
Może?
Idą.
Ej, co jest? Kosmici! Kosmici!
Szukają nas. Bomby są.
No, dobra.
Dobra, nie umiem czytać.
O, będzie jak w, te, będzie, to będzie jak te, jak te, Star Wars.
Już mówi, już mówi, już mówi.
To będzie jak Star Wars Battlefront.
Nie umiem czytać.
To będzie jak Star Wars Battlefront.
Otwórzcie. To otworzyli? Otworzyli! Dobra, idziemy w drugą stronę, lecimy, ciśniemy, to jest światło. Pamiętajcie, nie idziemy w stronę światła, ale teraz możemy.
Dobra, nie wiem gdzie co jest, także idę przed
Ej, ale ja nie jestem
Ty co jest?
siebie.
z wami. Ja nie jestem z wami.
No my też chyba wszyscy.
Nie!
Dobrze.
Ja lecę z grupką jakichś ludzi.
Elo?
<clears throat> Tutaj trzeba iść.
Tak
Chodźcie tu, bo tam się nie dało chyba do, doskoczyć nawet.
Lecimy.
Ja idę za wszystkimi.
My widzimy jakiegoś ziomka.
O, cześć!
Ej, co jest? Są drzwi, są te drzwi, są te drzwi, co to są drzwi?
Dobra, coś tu jest.
Dobra, lecimy.
Ej, cześć!
Ej, teraz każdy...
Cześć!
Dobra, dam ci chwilę w stron.
No dam ci chwilę, no.
Okej.
Są szybciej to otwieraj, bo czasu nie mam.
Chwilę stąd. Dobra, jesteśmy wszyscy.
Ja też.
Ci, co się przytulają.
Do roboty jutro muszę iść.
Dawaj moby, wy, wy, będziemy wybuchać.
Dobra, biegniemy.
Dobra, lecimy, ciśniemy.
Wow.
O kur...
O kurde.
O cholera. Ej, to dobra, to są Star Wars Battlefront dwa. To jest już wygląda jak Star Wars Battlefront dwa.
Ej, a co się stanie, gdy spadnie?
Siema. Siema U F O.
Nie.
Siemka U F O, jak się czujecie?
Ej.
Jak się czujecie? Lubicie, lubicie e, ten... Ciastka? Bo nie lubię ciastka na przykład.
Lubię.
Ej, ej.
Nie zauważyłem, że wrogowie, serio. Opa, porywa rzeczy.
No.
Ała!
Tak.
No.
Wytrolujesz całą akcję.
No ale debile, no ale debile, strzelają do niewidzialnego muru.
Co jest? One nas widzą.
Ej, bananek jest na tej tablicy!
Wiemy.
Bananek jest na tej tablicy!
Faktycznie jest. Nie, to jest Jones? Nie ma banaka, nie widzę banaka.
O, tutaj jest coś.
Rura!
To szybciej, slownica. Slownico.
Klon, rób coś szybciej.
Szybciej, bo my zaraz zetniemy.
Chyba będziemy teraz lecieć. Panowie, lecimy!
Otworzyła.
Najgorzej jak to się nie będzie nagrywać.
Dobra.
Dobra, fajnie. O, pa, portal jeszcze!
No i szybciej.
Jeszcze portale jakieś.
Portal. Portal do Netheru!
Co?
I lecimy do Netheru!
Lol.
Co? Nie.
No dobra.
Aha.
Jakaś już coś tam leci.
O. Deslownica nas pociesza.
No, slon nas pociesza, ty normalnie, będziemy zaraz martwi.
Co jest? Ja dostałem damage'a.
Dostałem H P. Ja też.
Lecimy rurami.
Ja nie mogę. Nie mogę.
Też dostałem damage.
Jak ktoś mi ci...
Lecimy rurą.
Tego doda.
Rury.
Rura. Co jest?
Wow! Ale auto.
Oko, auto. Oni nas porwa- oni nas po prostu porwali.
Ej, to jest chyba najbardziej dopracowany event, nie? Bo ja nie...
Ej, do, no tak, tak, tak.
No.
Rihanna nawet nie ma podboju.
O ile tutaj jest jaj! Ej, to jest lagier! Duchu i mroku tutaj jest.
Co wy robicie? Panowie, uciekajcie!
Oni chyba się nie...
Kocham was! Jestem waszym idolem! Znaczy, wy jesteście moimi idolami.
Ale ile tutaj stworów jest.
O, z rzeczy jakieś będą lecieć.
Ej, gdzieś krzyczy.
O, pa, tańczący banan!
Co jest?
Tańczący banan Midasa.
Ej, ja lecę w to. Ja lecę w coś.
Dobra, a nie da, nie da się.
Czekam.
A, to nie można.
No, miałaś to przemyśleć.
Czy on ty...
Do rury? Nie chcę do rury. Aha. Będziemy porywali znowu. Dawajcie mi moje darmowe cukierki. No gdzie są moje darmowe cuksy?
Co jest? Ja za zadania pewno.
Ui, lecimy.
O ja!
Są na miejscu.
Co tu się dzieje?
Wysadzaj, wysadzaj! Ej, a gdzie? Ej, a co jest? Ej, a słonko? Ej, a słonko!
To...
Ej, a co ze słonko? No, ej, ona lubiła kosmitów. Właśnie co będzie ze słonko?
I tak jestem Einsteinem.
O cholera, ona nie ma włosów. Widzicie to, widzowie?
To wybuchaj to!
Ona nie ma włosów. R- Autko robi brum brum.
To bo każdy tutaj stoi.
Wybuchuj.
Ok.
Jakie plecaki? A, te plecaczki.
To mamy na plecach to.
Zabrała mi moją górkę. <coughs> Mam kaszel, jak widać. Widzowie.
O.
Aha.
O!
Okej.
Wybuchaj. O, co jest?
Słonko, słonka, słonko.
Aha, dobra, my się utopimy tutaj.
Kevin! Kevin!
Nie gincie.
Okay.
O, słon!
Kevin, Kevin!
Kevinus! Kevinek!
Kevin!
Kevin!
Ja się zablokowałem.
Ej, ciekawe, czy będzie Agent Jones.
Kevin jest!
E.
Kevin, który...
Nie, on...
Kevin jest!
Nie. No tak, zgadzam się.
Kevin wrócił!
Kevin! Ej, ja się zablokowałem.
Co jest?
Kevin the Return! Slon, dziwisz się?
Ja się zablokowałem.
Kevin!
To słonko, to chyba nie słonko jest traitorem, słonko jest e, impostor. Bananie, ratuj się!
Ja się zablokowałem.
Ale Kevin wrócił!
No, to
Let's go!
Co?
Kevin.
Ej, bo pamiętacie koncert Ariany Grande? To była scenka z tym, Kevinem to zdjęcie było, nie? To, to ma teraz sens, ty!
Co jest?
To była się złożyła w wszystko pełne.
To wybuchnie.
A oni fabułę zrobili.
Musimy szybko załatwić to coś.
To jest Kevin, nie to coś.
Zablokowałem. Fajnie.
Ui, bum bum.
Ej, to, to wyeliminowało graczy.
No, to zbrój.
Dobrze. Uzbrajaj.
Let's go.
O! O, ej, ty Kevin jest czarny, co jest?
Szary Kevin!
Kevin.
Co jest?
Ale doktor Slon jest.
Ej, ty!
Nogie!
No to dobra, to uzbrajaj se.
I patrzcie na to, ja tu stoję.
Dawaj szybciej! Dawaj szybciej! Speedrun.
Będę pierwszy.
Ej, czekaj, bo oni wywalą Kevina! Ej, to może się źle skończyć.
Okej, no to umrzeliście.
Jak wywalą Kevina.
No to umrzeliście. Aha. Timer się pojawił.
Ej, jak wywalą Kevina, to tego.
Mamy czas.
No zgadzam się.
Wrócicie do domu.
Co?
Aha.
Istnieje ryzyko, że to coś dotrze z powrotem na wyspę.
O ty. Doktor, doktor Slon nas wy, u, u, wykorzystała. A co? Tem.
Dwie minuty trzeba czekać.
Ty to wybucha. Dawaj, no wybuchnij.
Ej, za dwie minuty to wybuchnie.
Dobra.
No to czekamy.
Ale co z Kevinem?
No to czekamy. E, widzowie, w tym czasie macie czas na zasubskrybowanie mojego
Ej!
Ej,
kanału. Jak nie zasubskrybujecie, to was nienawidzę.
Kevina popatrzcie!
Ej, dotknijcie Kevina, niech Kevin sobie...
Dotknijcie Kevina!
No, no, no.
O, dobra, dzieje się coś, widzowie, to nie musicie już subskrybować kanału.
Nie mogę, bo
E, patrzymy na Kevina. Ale fajna kamera. Kevin jest...
Tylko nie można przesuwać.
zablokowałem.
Też zauważyłem.
No.
A, o, a że niebieski Kevin?
O, niebieski Kevin, mój ulubiony. Ale ładny. Kocham niebieski kolor.
Ej, bez kitu ładny.
No i ładny Kevin!
No.
Kevin to nasz przyjaciel.
Kurde.
Kevin, uwielbiam cię. Bądź... Kevin, zostańmy przyjaciółmi.
Najpierw jest y, fioletowy, później jest czarny, a później
Zamknij...
Lecimy upopatrzcie się.
niebieski.
<coughs> Kosmos, zamknij się.
Jaki ładny Kevin!
Kos... Kevin, zostańmy przyjaciółmi. O co się dzieje? O, jedziemy w górę.
Dokładnie, Kevin. Przyjaciele na zawsze.
Ej, co jest? My lecimy do góry czy do dołu? Do góry.
Na górę.
Do góry.
Panie Bananyku, czy pan się zablokował?
Tak, patrz, ja mogę zostać tu.
O.
No nie no.
No to pan, ba... biedny pan Bananek.
Ej, no ale ja chcę zobaczyć wybuch. No dobra.
Nie, bo wtedy nie zdążymy, oni tego nie zaprogramowali, kosmos.
Co się stało z banankiem?
On nie żyje! Musimy go zostawić! Nie!
Zaciął!
Bananek!
On się zaciął!
Zablokowałem się.
Nie, my jedziemy.
Zaciąłem się, no.
To sadkę.
Pisali bananka.
Kosmos, patrzcie, tam to jest, tam to coś jest.
Nie, no, zablokowałem się. Jest, zablokowałem się.
Patrzcie.
Jest.
Patrzcie, kosmos, tam patrz przed siebie. Tam będzie wybuch.
Co to jest U F O? U F O jakieś! Ej, to to porywa Kevina? Nie, to nie porywa Kevina.
Leć, leć się dalej. Głowa w górę, leć tam już. Jak to było w Ricku i Morty?
Dawaj.
I ja miałem nie iść na ten event.
Kevin!
Czekaj, czekaj, czyli w statku matka jest więcej... O!
O nie.
Ej!
Oho!
Kevin.
O, Kevin!
Ej, Kevin, co?
Kevin! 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 To dwa Keviny!
Dwa Keviny, co jest?
Ej, trzy Keviny!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć Kevinów! Pięćdziesiąt Kevinów!
Dwa Keviny.
Co jest?
Co?
Tysiąc Kevinów!
Co my w Minecrafta gramy?
<laughs> Kurde.
Oho. Minecraft.
Kwadratowe, gramy w Minecrafta na modyfikacjach.
Ej, to to wybuchnie! Jest!
Aby nie patrzyłam na timing. Oho, ekran się przekrzywił.
Star Warsy chyba są.
Ty, Star Warsy są grane. Ale...
Ej, się przechylamy, ej, to się przechylamy.
Ale wibracje. Uhu!
Jest!
Lecimy.
Co to jest?
O, wybuchliśmy. Ale se wybuchliśmy.
Jakiś...
E, o, lecimy dalej.
Dobra. Że my jeszcze żyjemy w ogóle?
Oho.
No nie!
Fikoła. Nowa mapa.
Kevin lecą.
Nowa mapa!
A gdzie jest U F O?
Stara.
Ej, gdzie jest U F O?
Kevin!
Gdzie jest U F O?
Nie wiem.
Gdzie jest U F O?
Usunęliśmy U F O, zniszczyliśmy U F O.
Ej, to wszystko się miażdży!
O, niebieski Kevin.
Niebieski Kevin.
Co jest?
U F O.
Rozsadziliśmy to coś.
Ej, czy statek matka mi się wydawał troszkę większy?
Tak.
Tak.
Znaczy on jest teraz daleko, więc wiesz.
No nie. No błagam.
O, dostaniemy w U F O w mordę.
Nie!
U F O w mordę.
O.
Au.
Ała.
No i, no i
Are you okay, Mike?
O, zabolało.
stwierdziłem.
Are, are you okay?
Zabolało.
Are you okay?
No.
Okej.
I don't okay.
Ej,
Dawaj.
Oho, kursor.
wywaliło. Czarna dziura. Czarna
Proszę.
To jest czarny to.
dziura.
Czarna dziura, czarna dziura. A nie.
Co jest? Co jest? Dobra, żyjemy.
Ciąg dalszy nastąpi.
Nie, jest coś.
Ciąg dalszy nastąpi.
W sezonie ósmym.
W sezonie ósmym.
Ej.
dwanaście godzin.
Yeah. Aha, jakbyśmy...
Okej, w takim widz- razie widzowie to byłoby na tyle. E, event był super.
I co teraz?
Nie wiem, to tyle w sumie.
I co teraz? Ej, co teraz?
Nie wiem.
Jak my ekipę opuścimy?
A nie, po prostu wyjdziemy.
No włącz Fortnite.
E, e, generalnie widzowie...
Jutro jest aktualizacja o dziesiątej.
No.
No.
To ja sobie muszę rano kompa włączyć, jak wrócę ze szkoły, będę miał gotowego.
E, generalnie... Dobra, cicho. Generalnie widzowie chciałem wam podziękować za to, że byliście ze mną te dziesięć odcinków e, w sezonie siódmym. E, I co? Ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego eventu. A jeżeli wam się spodobało, macie zostawić łapkę w górę, albo no cóż, możecie zobaczyć, czy jestem przypadkiem na waszym kiblu i tańczę makarenę. E, jeszcze wam przypomnę o subskrybowaniu, bo kto nie subskrybuje, ten to złol. E, ten jest złolem w sumie bardziej. E, no i co? Ja wam dziękuję za oglądanie i narka.